Byłem u Ciebie w niedzielę na webinarze i mówiłeś, że trzeba pisać do ludzi. Czy mógłbyś przypomnieć, co tam było napisane, bo nie zdążyłem zrobić screena?
Mhm. Mogę Ci nawet wysłać dokładnie, co my piszemy do naszych potencjalnych klientów, jak te wiadomości wyglądają, no bo pokazuję to na webinarze, to dlaczego miałbym tego Tobie w prywatnej wiadomości nie wysłać. I teraz tak, w skrócie powiem dokładnie, o co chodzi. Ja zawsze polecam, żeby pisać prywatne wiadomości na Instagramie najlepiej do wszystkich osób, które dadzą Wam obserwację. I teraz ważne jest to, żebyście Wy systematycznie publikowali treści w mediach społecznościowych, żebyście dawali wartość właśnie osobie, która może do Was przyjść. Na początku na profil, na początku zapłaci Wam swoją uważnością, później zapłaci Wam czasem, bo będzie systematycznie wchodziła i będzie czytała Wasze treści, jeżeli one oczywiście będą wartościowe. I teraz jeżeli zauważycie, że ktoś się udziela, ktoś jest dłużej, ktoś pisze komentarze, czyli się udziela, no to napiszcie prywatną wiadomość do takiej osoby. I tutaj właśnie ta osoba pyta, jak ta wiadomość powinna być skonstruowana. I moi drodzy, my zazwyczaj na początku piszemy tak, że dziękujemy za to, że ktoś pojawił się na naszym profilu, pracujemy z osobami takimi, takimi, takimi i powiedz proszę, czy należysz do tego grona. Wtedy ta osoba może napisać: nie, nie należę, oglądam tylko treści, bo są fajne i tak dalej. No to wtedy możecie zapytać, ok, w takim razie w czym mogę Tobie pomóc? I teraz jeżeli ta osoba napisze, w czym Wy możecie jej pomóc, no to macie już gotową treść, którą później możecie wykorzystać, możecie nagrać na ten temat rolkę, no i trafiacie do swojej grupy odbiorców. Więc to będzie, to będzie już Wasza nisza. I teraz jeżeli ktoś na przykład Wam odpisze, zbudujcie z taką osobą na początku relację. Czyli nie róbcie czegoś takiego, że od razu chcecie sprzedawać, od razu umawiacie się na konsultację, no bo to może nie wypalić. Chyba że, uwaga, macie już dobrze, mocno, dobrze, macie już mocną markę osobistą. Bo jeżeli macie mocną markę osobistą, to tak zwany prospecting, czyli właśnie pisanie wiadomości do Waszych potencjalnych klientów jest dużo, dużo łatwiejsze, no bo te osoby obserwują Was na przykład już od roku, od miesiąca i tak dalej i one wiedzą tak naprawdę, czym Wy się zajmujecie i one wiedzą, czy Wy jesteście w stanie rozwiązać ich problem. Czyli czy możecie dać im taką wartość, jaką oni chcą. I teraz im właśnie będziecie systematyczni w tych działaniach w mediach społecznościowych, im będziecie dawać większą wartość w darmowych treściach, no to łatwiej Wam później będzie właśnie poprzez te wiadomości zaprosić kogoś na konsultację. I my to robiliśmy, sprawdzaliśmy. Jak nie było jeszcze mocnej marki, no to pisaliśmy z tymi osobami, budowaliśmy relacje, pytaliśmy się, w czym możemy pomóc, czyli to, co mówiłem wcześniej, te osoby odpisywały. Wysyłaliśmy im prywatne na przykład filmiki, żeby one w ogóle zobaczyły, jak my pracujemy, jakie mamy podejście, czy w ogóle możemy rozwiązać ich problem. I z czasem, kiedy my zbudowaliśmy tą markę, to teraz uwierzcie mi, że już nie musimy pisać do tych osób w stylu, że cześć, w czym mogę Tobie pomóc, tylko piszemy już, że dzięki wielkie za obserwację, pracujemy właśnie z takimi, takimi, takimi osobami. Jeżeli należysz do tego grona, to zapraszam Ciebie na konsultację Dzisiaj możesz otrzymać voucher o wartości na przykład dwieście pięćdziesiąt złotych, który możesz wykorzystać do końca danego miesiąca. I te osoby już nas znają, bo już siedzą dłużej z nami w mediach, obserwują i jest większe prawdopodobieństwo, i to nawet sprawdzaliśmy, że one przyjdą na tą konsultację. A teraz jeżeli postawiłbym trenera, który zaczyna, czyli mamy na przykład Magdzia, Magdzia, czyli Magda zaczyna, jest trenerką, jeżeli ona wypisała do osób w mediach, których nie zna, coś w stylu tak jak my piszemy, że zapraszam Ciebie na konsultację, no to myślę, że procentowo konwersja byłaby gorsza. Czyli no ta sprzedaż a propos konsultacji. Dlatego musicie budować markę osobistą, musicie inwestować w marketing, bo im będziecie mieli mocniejszy marketing, im lepiej będziecie pomagać ludziom rozwiązywać ich problemy, będziecie dawać na tacy tak naprawdę rozwiązanie, że wy jesteście tym rozwiązaniem, no to uwierzcie mi, że poprzez właśnie takie prywatne wiadomości łatwiej Wam od razu będzie umówić się na konsultację. I to już jest sprawdzone yy, u nas, u kilku trenerów personalnych, u kilku innych właścicieli studiów treningowych, więc serio, systematyka musi być i systematyka Was wyróżni. Ja uważam, że jeżeli ktoś teraz systematycznie będzie publikował i będzie dawał na tyle mocną wartość, no to nie będzie miał problemu, żeby zdobyć, zdobyć klientów z mediów społecznościowych. Dlatego systematyczność, musicie wybrać swoją niszę i musicie dawać wartość taką, żeby ktoś w ogóle chciał codziennie wejść w wasze media społecznościowe, żeby po prostu zobaczył, czy jest coś dla niego, albo żeby po prostu kolejna wasza pigułka wiedzy wniosła coś do jego życia. Więc mogę Ci wysłać tą wiadomość, myślę, że skorzystasz z niej na pewno i obserwuj właśnie, na ile znana jest Twoja marka. Jeżeli ludzie na początku nie będą chcieli się umawiać na konsultację, no to po prostu musisz z nimi nawiązać relacje w mediach społecznościowych, wysłać im kilka filmików w prywatnej wiadomości i dopiero później możesz zaprosić na konsultację. A im będziesz mocniejszy, im będzie więcej Twoich treści w mediach, no to po prostu od razu możesz zapraszać na konsultację i od razu możesz proponować rozwiązanie problemu. To tak w skrócie. <laughs> Więc dziękuję bardzo za pytanie i do zobaczenia na kolejnym webinarze.